Witam wszystkich na kanale, na moim drugim odcinku. Gołębie zostały w czwartek zaszczepione salmowirem. Pokażę wam dzisiaj, jakie ma gołębie. Tu jest widym średniodzioby na pulsujący. Samiec winerka. Tu jest winerka. Tu jest krymka, samiec. Tu jest samica. Tu od Sebastiana Wiedeński. A tutaj widym. Tu też widym od Sebastiana. Tu też. Tutaj też. Tu widym z rynku. Tu od Sebastiana. Tutaj jasny. Tutaj wiedeński lot Sebastiana. Tu wiedeński szeki. To moje Blawinder. Mój Blawinder tutaj. Tu Blawinder od Sebastiana. Samica. Tu stara para dolnośląskich. Dolnośląsk, dolnośląski, dolnośląska samica od pana Wiesława. Ta para winerków. Tu bocian kostkowy. Tu widym od, pa, od pana Sebastiana. Tutaj czajka saksońska na mamki. Tu moja sa, samiec, to jest mój po tej parze. Tu wiedeńskie para. Tu jasny na białym ogonie. Tutaj od pana Wiesława wiedeński. Widym. To są moje wszystkie gołębie. Może jutro nagram coś z giełdy w Skierniewicach. A w sobotę może coś nagram. Jeszcze coś w sobotę, jakiś film nagram o gołębiach. Dzisiaj jedenastego listopada. Święto narodowe. Do wody dostały, do wody dostały propolis. No i już jedzenie do, dosta, dostały rano, ale już zjadły. Tylko zostawiły jęczmień. Grit mają.
Ten jasny też kupiony w ry- na rynku w Skierniewicach. Ta krymka też kupiona na rynku w Skierniewicach. Ten jasny na biały ogon też kupiony w rynku, na rynku w Skierniewicach. Jeszcze od Sebastiana przyjadą któregoś dwudziestego piątego pojadę z tatą po wiedeńskie też od Sebastiana. Albo Sebastian wyśle, zobaczymy jeszcze. Jutro może coś nagram z giełdy w Skierniewicach. A jak nie, to w sobotę nagram coś o gołębiach jeszcze. Może jeszcze jutro nagram film o gołębiach egzotycznych moich. Jakie jeszcze mam gołębie egzotyczne. O, teraz ładnie się pokaże Lawinder Sebastiana, samica. Tutaj też od Sebastiana. Samiec. Żółty. Tu samica czerwona.
A to jest samica od Sebastiana. Gołębie po szczepieniu. Nic im nie dolega po szczepieniu. Kupy robią dobre. A to od Sebastiana. Wiedeński. Tu z rynku widym, jak tam mówiłem wcześniej. Jutro dostaną kąpiel gołębie. Dobra, nie będę przedłużał. Do następnego. Cześć. A no jeszcze zostawiacie łapki w górę na, na kanale i subskrypcję. Do następnego. Cześć.